Świętolipskie Wieczory Muzyczne zrodziły się ponad trzydzieści lat temu tu w tym sanktuarium, w którym posiadamy wspaniałe organy, które posiadają największą liczbę elementów ruchomych ze wszystkich organów w Polsce i z tego względu są między innymi znane. Ale tradycja muzyki powiązanej z tym sanktuarium i śpiewu sięga przynajmniej osiemnastego wieku i szkoły muzycznej, do której uczęszczał między innymi słynny Feliks Nowowiejski, twórca melodii do Roty Marii Konopnickiej. On tę szkołę muzyczną ukończył sto dwadzieścia sześć lat temu. Tutaj były tworzone utwory muzyczne, których rękopisy, manuskrypty przechowały się, przynajmniej niektóre z nich do dziś. W Warszawie są obecnie tam digitalizowane. A więc tradycja świętolipskich wieczorów muzycznych, corocznych, zawsze wypełniających wszystkie piątki lipca i sierpnia, czasami także niektóre piątki czerwca i pierwszej połowy września, to tradycja, która ma już ponad trzydzieści lat.
Za nami już kilka koncertów, podczas których wystąpił między innymi chór ze Szkoły Muzycznej w Giżycku, ale także i słynny profesor Chorosiński, który jest dyrektorem artystycznym tychże wieczorów. A przed nami już dziś Małgorzata Klorek oraz Ewa Rułka. Będzie i muzyka organowa oraz gra na flecie. Będziemy gościli także Christophera Hausera z Niemiec, który zagra na organach, oraz Aruto Matsumoto, który zagra na fortepianie. On przybędzie z Japonii. Bardzo ciekawie zapowiada się wieczór improwizacji w wykonaniu Juliana Gębalskiego oraz Henryka Gębalskiego. To będzie nazajutrz po uroczystości Wniebowzięcia szesnastego sierpnia, a dwudziestego trzeciego sierpnia wystąpi reprezentacyjny zespół artystyczny Wojska Polskiego i przypuszczamy, że zwłaszcza ten wieczór ściągnie do nas setki tych, którzy będą chcieli w tym wydarzeniu uczestniczyć.